Pokój i dobro, drodzy przyjaciele. Z tej strony Brat Fabian i z całego serca witam Was w kolejnym spotkaniu, gdzie wspólnie pochylamy się nad cudownymi dziełami, jakie Pan Bóg czyni w historii ludzkości poprzez swoich świętych. Dziś chciałbym opowiedzieć Wam o niezwykłym wydarzeniu, które miało miejsce wiele wieków temu, a które dobitnie świadczy o Bożej opatrzności i mocy wiary. To historia, która ukazuje, jak subtelna, lecz potężna potrafi być interwencja niebios w obliczu ludzkiej złośliwości i nieufności. Usiądźcie wygodnie i posłuchajcie opowieści o świętym Benedykcie i cudzie zatrutego pucharu. Nasz dzisiejszy bohater, święty Benedykt z Nursji, żył na przełomie V i VI wieku, w czasach pełnych zamętu i upadku rzymskiego imperium. Był to człowiek, którego duchowość i głęboka wiara miały ukształtować całe zachodnie chrześcijaństwo. Początkowo, znużony światowym życiem Rzymu, młody Benedykt udał się na pustelnię, by tam w samotności szukać Boga. Jego świętość i mądrość szybko zjednały mu uczniów, którzy gromadzili się wokół niego, pragnąc naśladować jego styl życia. Jedno z takich miejsc, które zaprosiło Benedykta do objęcia roli opata, był klasztor w Vicovaro. Mnisi z Vicovaro, choć mieli już za sobą lata życia konsekrowanego, niestety, dalecy byli od surowej dyscypliny i gorliwości, do której dążył Benedykt. Ich życie było raczej swobodne, pełne pobłażliwości dla siebie samych, a surowe zasady wydawały im się ciężarem nie do zniesienia. Kiedy Benedykt, zgodnie ze swoją naturą, zaczął wprowadzać porządek, przypominać o pokorze, pracy i modlitwie, napotkał opór. Ciepłe słowa, łagodne napomnienia, a nawet osobisty przykład życia pełnego wyrzeczeń nie trafiały do ich serc. Wręcz przeciwnie, rosło w nich coraz większe niezadowolenie i gniew. Niektórzy z nich, zaślepieni pychą i przywiązaniem do starych nawyków, doszli do wniosku, że jedynym sposobem na pozbycie się uciążliwego opata będzie usunięcie go raz na zawsze. Tak, drodzy moi, aż trudno w to uwierzyć, ale w ich sercach zrodził się potworny plan otrucia świętego męża. Pewnego dnia podczas posiłku, gdy wszyscy zasiedli do stołu, podano Benedyktowi puchar z winem. Mnisi, którzy spiskowali, z ukrycia obserwowali każdy jego ruch, a w ich oczach malowała się mieszanina lęku i mrocznej nadziei. Wino w pucharze nie było zwyczajne, wymieszano je ze śmiercionośną trucizną, tak by nikt nie podejrzewał podstępu. Wydawało się, że zło triumfuje, a niewinny człowiek padnie ofiarą zbrodniczego spisku. Lecz święty Benedykt miał w zwyczaju, zanim cokolwiek spożył, uczynić znak krzyża. Był to prosty gest, pełen wiary i zaufania do Bożej opieki, wykonywany z czystego serca. I tak też uczynił tego dnia, tuż przed tym jak miał podnieść puchar do ust. W chwili, gdy jego dłoń z wiarą zakreśliła znak krzyża nad naczyniem, stało się coś niezwykłego. Cud, drodzy przyjaciele, prawdziwy cud Bożej interwencji.
Puchar, ten sam, który miał przynieść śmierć, nagle roztrzaskał się w drobne kawałki. Odłamki ceramiki rozsypały się po stole z hukiem, a zatrute wino wylało się, nasiąkając drewno i ubrania. Nikt nie dotknął naczynia, nikt go nie upuścił, a jednak rozpadło się ono, jakby uderzone niewidzialną siłą. Mnisi, którzy knuli spisek, oniemieli z przerażenia. Ich plany legły w gruzach, a przed ich oczyma objawiła się potęga, z którą nie mogli się mierzyć. Święty Benedykt, widząc, co się stało, ani na chwilę nie stracił spokoju. Jego twarz nie wyrażała gniewu czy oburzenia, lecz głęboki smutek i zrozumienie. Zwrócił się do spiskowców łagodnym, ale stanowczym tonem: Niech Bóg przebaczy waszym duszom, bracia. Czyż nie mówiłem wam, że nie mogę żyć w zgodzie z wami? Idźcie, módlcie się i pokutujcie za swoje grzechy. Tak, drodzy moi, w obliczu tak jawnej zbrodni, święty Benedykt nie szukał zemsty ani kary. Jego reakcja była prawdziwym świadectwem jego świętości, przebaczenie, miłosierdzie i przypomnienie o odpowiedzialności za własne czyny. Zrozumiał, że serca tych mnichów były zbyt zatwardziałe, by przyjąć jego naukę i dyscyplinę w tym momencie. Wiedział, że dalsze przebywanie z nimi mogłoby jedynie prowadzić do kolejnych pokus i grzechów. Dlatego, z ciężkim sercem, ale z ufnością w Bożą wolę, opuścił klasztor w Vicovaro. Nie odszedł w gniewie, lecz z głębokim pragnieniem dobra dla tych, którzy chcieli go skrzywdzić. Ta historia to nie tylko opowieść o cudownej ochronie, ale także o potędze przebaczenia i mądrości w obliczu niesprawiedliwości. Święty Benedykt kontynuował swoją misję, zakładając później słynny klasztor na Monte Cassino, gdzie powstała słynna reguła benedyktyńska, która do dziś inspiruje miliony ludzi na całym świecie. Cud zatrutego pucharu nie tylko ocalił życie świętemu Benedyktowi, ale także ugruntował jego reputację jako męża Bożego, który cieszy się szczególną opieką Wszechmogącego. Był to wyraźny znak dla wszystkich, że Bóg strzeże swoich wybranych i nie pozwoli, by zło triumfowało nad dobrem, zwłaszcza gdy człowiek pokłada w nim całą swoją nadzieję. Historia ta przypomina nam, jak ważne jest czynienie znaku krzyża z wiarą, nie jako pustego gestu, lecz jako potężnej modlitwy i prośby o Boże błogosławieństwo i ochronę w każdym aspekcie naszego życia. Warto też zastanowić się nad postawą mnichów. Ich serca były zatwardziałe, ale sam cud i reakcja Benedykta z pewnością zasiały w nich ziarno refleksji i być może, w przyszłości, doprowadziły do nawrócenia. Ta opowieść, drodzy przyjaciele, uczy nas, że nawet w najciemniejszych chwilach, gdy wydaje się, że ludzka zawiść i złośliwość mogą nas pokonać, Bóg ma swoje sposoby, by interweniować i chronić tych, którzy Mu ufają.
Uczy nas także, że prawdziwa świętość objawia się nie tylko w cudach, ale przede wszystkim w zdolności do przebaczania, w pokorze i w wierności Bożemu powołaniu, nawet w obliczu cierpienia. Święty Benedykt, który modlił się za tych, którzy chcieli go skrzywdzić, stał się ojcem niezliczonych mnichów i inspiracją dla całej Europy, a jego reguła ora et labora, módl się i pracuj, do dziś jest filarem duchowości. Jego życie to dowód na to, że nawet jeśli musimy opuścić pewne miejsca czy relacje dla zachowania pokoju i wierności Bogu, to Pan zawsze prowadzi nas do lepszych, bardziej owocnych ścieżek. Niech ta historia będzie dla nas wszystkich przypomnieniem o niezmierzonej mocy Bożej i o tym, że Jego łaska jest zawsze obecna, by nas wspierać i chronić. Dziękuję, że byliście dziś ze mną, aby wspólnie rozważać to wielkie dzieło Boże. Pamiętajcie, że Boża opieka jest zawsze z nami. Wystarczy tylko otworzyć serca na Jego obecność i z wiarą czynić znak krzyża w codziennym życiu. Jeśli ta historia poruszyła wasze serca, zostawcie łapkę w górę i zasubskrybujcie kanał. To bardzo pomaga, by dobra nowina o niezwykłych dziełach Bożych docierała do jeszcze większej liczby ludzi. Niech Pan wam błogosławi. Do zobaczenia w kolejnym odcinku z cyklu Cuda Świętych.